Siema, jestem Bartek trzy dwa dziewięć, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Wiem, nie było go z miesiąc, ale to jest nowa zapowiedź. Nowa nadzieja. By czas coś zmienić, więc będę nagrywał codziennie odcinki. Yy, o, odcinki, postaram się. Dobra jakość gry. Nie wiem jeszcze jakie. No. No to jakoś nie wiem. Jakoś to postaram się zrobić. Więc dobra. Jestem w parku w Dobroszycach. Więc za niedługo wrzucę ten odcinek zapewne. Więc się widzę, widzimy na miejscu, tam gdzie chcę dojść. Dochodzimy już do miejsca. No. Więc no dobrze mi idzie w szkole. Nie wiem, po co to powiedziałem. Bo moje życie jest beznadziejne. Dobra. Więc jestem w takim miejscu. No widzicie? Pusty trochę. Więc siłownia w sumie, domy jakieś. No więc ja wam mówię, będą nowe filmy. Nowe filmy. Postaram się, żeby były często. Nie, nie codziennie, ale często. Żeby zazwyczaj były. No wiem, to krótki film, ale żegnam się, nara.